Siemanko, z tej strony Lisica, witam was w kolejnych odcinkach z Left four Deada. Gramy w pierwszą misję z kampanii. Więc no, lecimy.
Reloading.
What the hell is this thing?
Dobra. O, to jest łatwa misja, bym to nawet przeranował. Przesprintował, mamy jedną adrenalinkę. Jak jest katana, biorę, nie? Katana jest najlepszą bronią. <clears throat> Ale tu chyba charger. O, witam. No i zgincie. Super. E, dobra, tu są tapsy, niech oni sobie wezmą. Tu jest reszta.
Reloading.
Mam nadzieję, że nie, mnie nikt nie z one hit killuje.
Zombies are
Bo tu da się wszystko zrobić. Dobra. O kurde. No to mnie nie mam. Kurde. Dobra.
Okay.
Lecimy z tym. Czemu? Czemu? Co, coś, coś. Nie wiem, coś tu jest. O, fuck, nie, nie wybuchnij. Dobra. Oni mogą dostać na pysk, tylko nie ja.
Throwing a pipe bomb. Cricket bat here.
Super. Defibrylator. Jest tu. Nie wiem, póki dawają na jeden na jeden. W sensie jak sam gram.
Chase this, you zombie bastard.
To jest spokój przynajmniej tutaj.
This elevator's still working.
Dobra. Jedziemy w dół.
Here, goddamn zombie apocalypse.
<laughs> Nie ma to jak mody na postacie z anime.
Hey, it's okay, man.
Ja pierdzielę.
We're gonna be fine. Tell me, what's your name?
<laughs> Jak mnie to rozwala.
My name's Ellis.
How about you?
To jest niemożliwe.
You just call me Coach.
My name's Rochelle. You?
Rochelle.
Not that it matters, because I think we should split up when this thing opens.
Rochelka.
Let's stay together for a little while.
Uuu, gabuga. O kurde, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? <clears throat> Otwórz drzwi, aby uciec. O, damn.
Puke in the hole.
No i teraz nadchodzą. Super, ale ja żem włączył. Pompy nie chcę.
We can get through here.
W sumie kaj iść. Aha, dobra, nie. Jedną muszę zostawić, <clears throat> ponieważ, iż gdyż dlatego, że tu za chwilę, o właśnie tu, w tym momencie, o, lepiej zrobić takie coś.
Oh, what in the hell did that thing just do? We can get through here.
Oni się sami pozabijają. No, bo ja im pomogę trochę. Dobra, lecimy. Let's go.
Quit screwing around. Let's get inside.
Co wy wyprawiacie? Wchodzić. Dobra. Dobra, yy, tu uleczymy się szybko. O, mam Magpula, to wezmę sobie Magpula, bo jest to
There's a gun store on the way to the What do you say we pay it?
Whole store full of guns?
ciutkie szybszy
You're talking my language, coach.
i głośniejszy o wiele.
Reloading.
Dobra. Ała. Dobra, niech się tam wszystko spali, mnie to tam koło kija lata. Tu zawsze był ten. <clears throat> Jak to się nazywa? Łyczka.
Through the door. Stamina fine.
No właśnie, no właśnie, łyczka. No.
Coach, be nice.
Dziękuję. No fuck.
Reloading.
No fuck, co ja zrobiłem?
Reloading.
No dobra, niech sobie tam wszyscy pójdą. Ja się tu fest skitram.
Over this dumpster.
Zrobić tu skitram i indziej. Dobra.
Reloading.
Lecimy dalej. Taka szybka gra. Co my się będziemy... Bęk, drzwi rozwalone. Tam jest siekierka, to na pewno siekierkę weźmiemy.
Molotovs.
Siekiera jest lepsza. Dobra, to sobie przeładujemy. M K. No i kocham tą grę. Taps, niepotrzebny mi taps.
Things right with you. Fire coming.
No dobra.
Hey, are these things fireproof?
Dobra. <clears throat>
Grabbing a pipe bomb.
O, pikawa, to się bardziej przyda. Pamiętajcie, że zawsze bomby pikające i te e, żygi, jak ja to mówię, są bardzo potrzebne, kiedy jest jakaś chmara.
Jump onto the truck.
One są strasznie potrzebne. Jedne z ważniejszych. Lepiej już te brać od, nie wiem, e, od e, Mołotowa czy... No, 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 kurde. Ale lipa. Fuck, oni muszą mnie podnieść teraz.
Hunter it is then.
Tylko, no fajnie by było, jakby ktoś mnie podniósł, nie?
I need some help.
Ej, co oni robią?
Are you all right? I'm cool.
Ja w to nie wierzę.
Well, let's get you up.
Dobra, uleczmy.
Thanks, Killer. Yeah, you're welcome. Hey, shoot me,
Stop moving so
No.
man.
I heal you.
Ona mnie leczy, super. O, i tak najlepiej też robić, jak samemu gracie, bo zawsze tutaj ważniejszy jest gracz od bota.
All right, now I'm back. Everybody grab a weapon.
Bo jako gracz więcej zrobisz yy, niż bot, nie? O, a jak macie sytuację taką, to zróbcie sobie szybko takie coś. Ja robię mniej więcej tak.
Pipe bomb out.
On wtedy zleci na ten i macie drugiego pipebomba. Bo jak gracie... Pamiętajcie, jak gracie samemu, to jest trudniej i lepiej brać to i zużywać. Jak głupi. O, na przykład tak. O. O, i mamy kolejnego pipebomba. Tam zawsze ktoś się zbierze, no i zdednie. <clears throat> Nigdy nie będzie takiego czegoś, że pójdzie to na marne. Znaczy, no zależy jak się rzuci, bo jak ktoś naprawdę... O, dupy to ciepnie! What the fuck? Ej, jak on zginął tak szybko?
Sorry, girl, you should have
Fuck, ej, co się stało z tym tankiem? No nie wiem sam.
I think that gun store's just up ahead.
Super duper.
Candy store for adults.
<coughs> Moja ulubiony ten. Wszystkie broń. A, weźmiemy se to. Zmieniłem trochę moda. No właśnie o taką berettę, która świetnie wygląda.
This is some
<clears throat> Dobra, lecimy. A nie, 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 trochę zdupiłem. Na pewno tego nie mogę wziąć teraz, bo chmara będzie.
So our way's blocked, and the only way we get it unblocked is to get you some cola.
Nie ma tu czegoś fajniejszego, takiego co szybko zabijam. No dobra, weźmiemy kałaszka z laserkiem.
<clears throat> Bo jest ładny, tego weźmiemy. Jedna z moich ulubionych misji yy, przez właśnie tamte miejsce jest jedna z znienawidzonych, dlatego że no.
Get ready, this is gonna set off the alarm.
Pierwsze co robię, to przez to, że tam jest kupę tych,
I got Freak Show soft drinks. Let's head back.
ciepię kolkę tu, biorę to, wyrzucam przez drzwi.
Throwing a pipe bomb.
To jest też ważne.
Got the cola.
Fuck, fuck, fuck. Zapomniałem. Oni się zbiorą. Duża część wybuchnie i mam teraz bardzo dużą przewagę przed zombiakami, bo
What is that? Is somebody beating a horse or what?
robię typu takie coś. Bardzo szybko da się tu dostać.
Got the cola.
Biorę to szybko, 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 szybko i wkładam. Dawaj, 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 dawaj. Dobra. Fuck, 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 fuck. Zapominam, że mam melę.
That's one way to open a path. Laser sights here.
Biorę szybko laser. Ała! Osłania mnie, dobrze. Jedziemy z tym.
Reloading.
Kurde, jak ja uwielbiam tą broń. Szybko i ładnie wygląda.
I don't like the sound of this coming. I picked the witch out!
Dobra, nie żyję.
Reloading. Reloading.
Witchka jest bardzo mocna. O fuck, o fuck. Nie mam pipe bomba.
Watch out! That's what they call a boomer.
Woo!
Don't shoot that car.
No i właśnie <clears throat> pipe bomby, jak jesteście na tej mapie, jesteście na hardkorze, nie? Yy, na mm, hardzie to najlepiej, żeby przynajmniej dwie osoby miały pipe bomby.
There's the safe house.
Jedna właśnie w tamtym momencie, bo wtedy <clears throat>
I'm reloading. Hold up, gonna heal.
no łatwo przeżyjecie, a jak tego nie macie, no to z tym jest mały problem, nie?
I'll be damned. We actually made it to the mall.
Dobra. Dobra. Lecimy z tym.
O fuck. E, we, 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 gdzie tu się szło? Gdzie tu się szło? Szło, szło. Dobra. Ja to lubię na sprincie przechodzić, bo to jest łatwe. Dzień dobry. Teraz zobaczymy.
Look here.
Desert Eagle. What the fuck? Tank? Jak oni go tak szybko zabili? Ja go przecież raz... Ja go nie zabiłem. To fuck. Nie rozumiem trochę tego, nie wiem, co się dzieje. A, boomer się ukrywa.
Weapons over here.
O, weźmiemy tam.
We got a charger.
Wow. No. Hita.
Evac that way. Reload. Reloading.
Dobra. Lecimy. Dobra. Dobra, dobra, teraz...
Through the door.
Coś ważnego tu fajnego, nóż.
Weapons over here.
Nóż jest słabszy od siekiery. Jezu, to jest najgorszy moment, jak się samemu gra. No, co ja zrobiłem? <clears throat> Jak się samemu gra i na przykład właśnie jest taka sytuacja, że stoi boomer, ty w niego wejdziesz, on wybuchnie i jesteś oślepiony na jakiś czas.
Reloading.
To jest najgorsze, tego nienawidzę. To mnie fest denerwuje. A w ogóle opowiem wam taką ciekawostkę o Skyrimie, na przykład, nie? Bo dużo grałem. I na przykład są kilka części The Elder Scrollsów, bodajże tam sześć czy ileś.
Sick feeling this alarm's gonna get us some attention.
Oh fuck. I o czym ja chciałem powiedzieć? Fuck. I kontynuując, ee, wszystkie części mają praktycznie zombie, oprócz Skyrima, The Elder Scrolls yy, pięć, nie, The Elder trzy, cztery, tak, The Elder Scrolls pięć, Skyrim. Tylko ta część nie ma zombie. The Morrowind miał zombie, Oblivion miało zombie, a Skyrim nie ma zombiaków i to mnie bardzo zdziwiło, bo jedna z najlepszych części nie miała zombie. Czy niby to fajne, niby to nie fajne, niby taka odmiana, ale no proszę was.
Gietkę, bagietkę bierzemy. <clears throat> No, o, już ty w mordę. Dobra. O fuck, to chyba nie koniec.
Everybody lights off. Adrenaline shot here.
Ważne, żebym ja ino dotarł. Bo... Nie! Nie! Straciłem adrenalinę. Ten mnie wciąga. Nie, ja się chyba zapłaczę. To jest niemożliwe. Czekaj, mam trochę adrenaliny jeszcze.
There's a safe room up ahead.
Nienawidzę powoli tej gry. Się trzeba przygotować jeszcze szybko.
I gotta heal. Get inside. That worked.
Weźmiemy pompę, amunicję i to i zamykamy.
Someone want to hold that?
Dobra.
We aren't getting...
Dobra, lecimy.
Into a stock car.
To jest już jeden z ostatnich.
Let's roll.
Znaczy ostatni bodajże. Ja, ostatni.
Rabbit.
Ach, nienawidzę tego przechodzić. Najdłużej się to przechodzi.
So the evac station's abandoned, and we're at a zombie-filled building.
<clears throat> Oczywiście zrobię jeszcze odcinek o glitchach.
On the bright side, we're probably gonna die.
Będę dokładnie tłumaczył, jak się robi glitche, ale nie gwar-, ja tylko znam jedno miejsce, które można zglitchować, więcej tak naprawdę nie znam.
Cedar's not gonna save us. Any ideas?
I no cóż.
Actually, so I just been thinking Jim get stock car around somewhere.
<clears throat> No tyle mogę powiedzieć, no.
We just gotta find it, gas it up.
Dobra, to nie jest aż tak źle, bo jest tylko osiem tych, um, osiem kanistrów do zebrania.
Well, it beats my idea. Staying here and dying in the mall.
Okay, now this ain't the first time I try to peel out of a car truck.
A fajnie by było, jakby jakiś z tych ciulików nie...
Takes eventuality.
O kurde, co jest?
Let's gas up the car and get the hell out of this mall.
Hey, thanks, Cole.
Let's get this car gassed up.
Coś jest nie halo. Dobra, raz.
There's a spitter around.
Fuck. <clears throat>
Charger!
Aha, poszłem na samą górę, żeby nic nie zdjąć. No kurwa, super, uwielbiam tą grę. Fes, mocno ta broń, widzieliście to? Nie wiem, może przez tego moda. Dobra, raz. Dwa. Aha. Trzy.
To... <clears throat> A, i pamiętajcie jedno, jak zbieracie te kanistry, to jak one leżą w tamtych miejscach, jak są na biało, nie? Tu leżą, to ich się nie da rozwalić. Już tłumaczę jak. W sensie takim, że... Aha, tu jest takie przejście na odwrót. Nie wiem, jaki dzban to wymyślał.
Nothing.
Aha, coach nie żyje.
Just became long shots.
Um, nie. Mm, jest tam takie przejście. To, to jest dziwnie zrobione. What the fuck? Można? No zobaczymy, patrzcie. Aha, dobra, myliłem się. Myliłem się, sorry. Myślałem, że tylko te żółte, bo ostatnio tak miałem jakoś tak. Ale to teraz nie pamiętam, czy... Aha, na łatwym poziomie trudności. Kiedy te kanistry leżą tutaj, to one nie wybuchają. A jak jest już wyżej niż łatwy, no to mamy duży problem. Fuck. Yy, rzucimy sobie tu mołotowa.
They're throwing a Molotov.
A to wezmę.
I got a can.
To wezmę, znaczy. To wezmę do wafla.
Incoming!
Tylko oni będą napieprzać w te miejsce. Fuck. Nie wiem, kaj to ciepłem.
Reloading! Got it. Heads up.
Jeruna. Ludzie.
I got it.
Ludziska. Ziomale. Mamy pięć, sześć, siedem. Fuck. Czy ja naprawdę tamtych nie zebrałem? No super. Jeszcze mi ten zaatakuje. Super.
Got it.
Cieszy mnie to niezmiernie. Trzeba tak. Raz, dwa, dwa, trzy, <clears throat> cztery,
I got a can. Come on. I hear a charge. I got it.
pięć, sześć, jeszcze dwa, no. Tylko fuck, jest to adrenalina? Albo chociaż apteczka, jest, jest, jest. Apteczka jest, ale adrenaliny nie widzę. Która by mi się najbardziej teraz przydała. Na pewno... Ja pierdzielę, nie ma.
Reloading.
Tam jest apteczka i coach leży. E, nie, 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 nie. Czekajcie. Fuck! O. Nie mamy tu... No i wtedy w tej grze jest tak super to zrobione, że wtedy, kiedy ci jest potrzebny defibrylator, to oczywiście kuźwa go nie ma. No bo czemu nie? Czemu mu tego nie dać, nie? Nerwuje mnie to. Jak się wchodzi tu na przetrwanie, ma się pełno itemów. Dobra, cyk. Wal się ode mnie, zombiaku.
Ja się uleczę. Teraz mamy jedną szansę, żeby się uleczyć. Jeszcze mam jednego żyga. Jesteśmy... No! Zabijcie ich! Kabany jedne. Zombiaki czasem... No, no i gruby jeszcze. No i fuck! Tak to wygląda gra z botami. Oni wokół pójdą, ja zginę, ja to będę musiał restartować. No mnie ma naprawdę scyścić.
You know, we all go down.
Podnoś mnie, Ellis, i mnie... Nie, muszę to teraz wykorzystać. Nie, ja nie mogę zginąć. Fuck, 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 fuck.
I need this. I gotta heal.
Hmm.
Gotta reload! Got it. I got a can.
Dobra. Mamy osiem, jedziemy z tym. Dobra, raz. Dwa.
Come on, come on, come on, come on, come on.
Trzy.
Another can in the tank.
Cztery.
In the
Pięć.
tank in this thing.
Sześć. Siedem.
Stupid goddamn
Osiem. Dobra, uciekamy. Dawać. Dobra. Udało nam się. Pierwsza... Jak to się... Pierwszy. Pierwszy sezon, czy jakoś tak. Jeden kij. Dobra, widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.